Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mrAkumulator. W tym odcinku powoli zaczniecie ogarniać, którzy jeszcze tego nie robicie, tak może wyrażę się trochę bardziej po młodzieżowemu, aby się ciutkę odmłodzić, o co tak naprawdę chodzi w testach AAA, czyli w aktywnej analizie akumulatora. Tak jak powiedziałem w pierwszym odcinku, aktywna analiza akumulatora będzie polegała na tym, że wybieram sobie pewien typ akumulatorów. Na przykład w tej serii interesują mnie akumulatory typu Caterpillar Case w takiej obudowie GR31. U góry zobaczycie kartę z poprzedniego odcinka, gdzie testowałem Vartę H17. Możecie sobie zobaczyć, jak przebiegł tamten test, chociaż do tamtego testu wrócę w podsumowaniu tego odcinka, bo tak jak wspomniałem na samym początku, i w zasadzie chyba to omawiałem dokładnie w tym teście H17, tej Varty H17, że konwencja testów AAA polega na tym, że badam jeden konkretny akumulator w jednym pojedynczym odcinku. W każdym następnym odcinku, omawiając akumulatory wykonane właśnie w tej obudowie GR31, dopisuję każdy kolejny akumulator. Jest mi o wiele łatwiej przebadać jeden pojedynczy akumulator, poświęcić mu właściwą ilość czasu, przebadać to bardzo porządnie i bardzo solidnie, bo jak zauważyliście w pierwszym odcinku, już nie biorę pojedynczego, losowo wybranego akumulatora, a biorę dwa akumulatory z najnowszej dostawy do firmy Świat Akumulatorów, która nas wspiera, która wspiera kanał mrAkumulator od samiutkiego początku, dostarczając akumulatory, dostarczając prostowniki i inne rzeczy, którymi tylko i wyłącznie może wesprzeć nasze wydawnictwo AKUBIZ, bo AKUBIZ to nic innego jak informacja, to takie malutkie przedsiębiorstwo, które próbuje funkcjonować na rynku mediów, jeżeli chodzi o specjalizację, informacje z zakresu akumulatory, prostowniki, ładowarki, co dzieje się na rynku i tak dalej. Szczegóły na stronie AKUBIZ. Natomiast świat akumulatorów Raxo spółka z o.o. jest to zupełnie osobny biznes, to jest biznes handlowy, to jest firma, z której wyrośliśmy, to jest firma, która nas wspiera, która pomaga nam przez cały czas, dostarczając akumulatory, prostowniczki, ładowarki. Powiedziałem to już zresztą chwilę wcześniej, za co jestem serdecznie wdzięczny firmie Świat Akumulatorów. Ale przejdźmy do konkretów. Drugim akumulatorem w teście aktywnej analizy akumulatora, czyli AAA, będzie nowość na rynku. Autopart, fabryka akumulatorów Autopart z Mielca, która w tym momencie już jest od 1982 roku, 37 lat na rynku, wypuściła kilka tygodni temu akumulator właśnie tego typu do maszyn budowlanych na polski rynek. Jest to akumulator, który się nazywa Galaxy 110 Ah, i według producenta ma mieć 950 A prądu rozruchowego. Zobaczcie, jak charakterystycznie umieszczone są słupki na tym akumulatorze. One są przesunięte bardziej na środek. Czy będziemy potrzebować akumulator podłączyć po stronie prawej, czy po stronie lewej, to już nie ma większego znaczenia, bo przez to, że te bieguny są po środku, daje nam to dużo większe możliwości. Tutaj widzicie takie miejsce, gdzie można to sobie spokojnie podnieść, zobaczyć, co tam jest. I tak naprawdę ten akumulator daje jeszcze więcej możliwości, bo jeżeli producent by się postarał, to tą obudowę można wykorzystać również do wyprodukowania akumulatora, w którym będziemy mieli jeden czop taki tradycyjny, samochodowy, jaki widzicie w tym momencie, a tutaj z tego miejsca można wyprowadzić na przykład czop śrubowy, taki, do którego będzie można na przykład podjąć przewód zakończony oczkiem i zakręcić na przykład śrubą motylkową na przykład. Albo na przykład w takiej obudowie wyprodukować Voyagera 120 Ah na przykład i zaproponować produkt, o który rynek aż się prosi. Serdecznie polecam Mieleckiej Fabryce Akumulatorowej, aby bardzo mocno przemyślała to, czy nie warto zrobić właśnie takiej 120, 115, czy też cokolwiek tam wyjdzie na solidnych, grubych płytach, aby to był porządny akumulator głębokiego rozładowania, bo ci, którzy są zadowoleni ze 105, to są zadowoleni, ale są też tacy, dla których 140 to jest za duży akumulator, nieporęczny, a chcieliby coś więcej niż 105 Ah. Może to jest ciekawy pomysł. Polecam działowi technicznemu i zarządowi przemyśleć. Może warto zrobić takiego Voyagera 120 Ah, ale już tyle darmowych podpowiedzi dla fabryki akumulatorów Autopart z Mielca. Przejdźmy do sprawdzenia, co oferujecie. I tak jak to jest w konwencji testu AAA, czyli aktywnej analizy akumulatorów, biorę z najnowszej dostawy dwa akumulatory. Akumulatory mają datę 909, czyli 9 tydzień 2019 roku. Mamy do czynienia z akumulatorami wyprodukowanymi na początku marca 2019 roku. Dokładnie tak, jak wymagają tego standardy, zanim zaczniemy jakiekolwiek pomiary tych akumulatorów, trafiają one na doładowanie. Do obydwu tych akumulatorów podłączam kulony, ustawiam 16,2 V jako maksymalne napięcie końcowe ładowania. Są to 110, w związku z czym prąd ładowania, natężenie prądu ładowania wynosi 11 amperów. Dokładnie takie rzeczy ustawiam. Ustawiam prosty reżim ładowania w kulonie. Nie zastanawiam się nad tym, czy mogę zaprojektować lepiej czy gorzej fazy. Ufam w 100% inżynierom, którzy zaprojektowali to urządzenie i czekam, aż pojawi się zielona LEDa świadcząca o tym, że proces ładowania został zakończony. Z chwilą, kiedy pojawi się ta zielona LEDa, te akumulatory odstawiam na około tydzień czasu. Chciałbym, aby te reakcje wewnątrz akumulatora uspokoiły się, aby napięcie spadło do takiego cywilizowanego napięcia dla akumulatora 12-woltowego, gdzieś tam w okolicach 12,8 dla takiego świeżuśkiego akumulatora prosto z produkcji, prosto z formacji. To jest takie naprawdę maksymalne napięcie, jakie te akumulatory uzyskują, odczekując kilka chwil od formacji. I takie akumulatory rozpoczynam badać. Zaczynam zawsze od wagi. Troszkę zabrakło mi tej informacji w karcie katalogowej tego produktu, którą miałem u siebie na mailu, natomiast producent nie podaje wagi tych akumulatorów jako parametr techniczny tego produktu.
Zważyłem te akumulatory. Pierwszy akumulator ważył 24,86 kg, drugi 24,80 kg. Z chwilą, kiedy miałem poważone już te akumulatory, postanowiłem zbadać prądy rozruchowe, bo tak jak wiecie, zgodnie z konwencją testu AAA, czyli aktywnej analizy akumulatora, ten akumulator, który będzie miał wyższy prąd rozruchowy, trafi do zamrażarki, dokładnie. Natomiast ten akumulator, który będzie miał niższy prąd rozruchowy, zostanie poddany testowi w warunkach ciepłych. I zobaczcie, akumulator, który trafi do lodówy, ma prąd rozruchowy wygenerowany z tego akumulatorka w wielkości 1012 A, natomiast ten akumulator, który będziemy badać w warunkach cieplarnianych, czyli w warunkach plus 12 stopni, ma prąd rozruchowy sprawdzony przy użyciu Midtronika MDX 600 991 A. Akumulatorek, który ważył więcej, o 0,06 kg, ma mniejszy prąd rozruchowy, czyli w tym wypadku waga nie do końca byłaby takim idealnym wyznacznikiem, ale tutaj rozmawiamy o 0,06 kg, biorąc pod uwagę, że nie korzystam z żadnej wagi laboratoryjnej, która posiada jakiekolwiek testy, akredytacje i tak dalej, chyba należałoby wszystko, co się dzieje po pierwszym miejscu po przecinku, już pomijać i uznać, że te akumulatory ważą dość podobnie. Natomiast tak zmierzyła waga, tak podałem i niechaj tak będzie. Czyli akumulator z prądem rozruchowym 991 A zostaje poddany rozładowaniu, natomiast akumulator, który miał aż 1012 A prądu rozruchowego, zmierzony przez Midtronika, zaproszę go do naszego zamrażalnika, gdzie przygotowałem mu już warunki iście spartańskie, ponad minus 23 stopnie Celsjusza. Co już wiemy o tych akumulatorach? Wiemy już na pewno, że te akumulatory spełnią kryteria testu AAA z indeksem 2, ponieważ w warunkach dodatnich każdy z tych akumulatorów miał większy prąd rozruchowy niż deklaruje to producent na swojej etykiecie. Akumulator, który miał mniejszy prąd rozruchowy, czyli ten 991 A, zostaje poddany rozładowaniu. Startujemy z napięcia 12,84 V, podłączamy go do rozładowalnicy Alpha Bat Pro, która każdy akumulator o pojemności powyżej 50 Ah rozładowuje prądem o natężeniu 30 A i ten akumulator rozładowuje nam się przez 2 godziny i 40 minut. Jest to 3,7% powyżej tego, co zadeklarowałem Alphabatowi na starcie i pojemność tego akumulatora wynosi 114,7 Ah. Uznanie dla producenta, jest to zdecydowanie więcej niż jest zadeklarowane na etykiecie i jest to akumulator, który w prądzie rozruchowym ma 41 amperów więcej niż zadeklarował producent na etykiecie, natomiast w pojemności 4,7 Ah.
więcej niż producent zadeklarował na etykiecie. Takie warunki miał akumulator, który ważył 24,86 kg w temperaturze 12 stopni Celsjusza. Ale zajmijmy się dokładnie tym, który miał zdecydowanie bardziej pod górę. Ten, który na 24 godziny trafił w temperaturę minus 23 stopni Celsjusza. Wyjmuję ten akumulator z zamrażarnika i pierwsze co robię, podłączam pod niego Midtronika, aby sprawdzić prąd rozruchowy w tym akumulatorze. Prąd rozruchowy po wyjęciu z minus 23 stopni z jakimś tam haczykiem na minusie wyniósł 845 amperów zmierzony przez Midtronika MDX 600. I było to o 105 mniej niż deklaruje producent na etykiecie, przy założeniu takim, że akumulator siedział przez 24 godziny w temperaturze poniżej minus 23 stopni Celsjusza. Z chwilą, kiedy zbadałem prąd rozruchowy w tym akumulatorze, chciałem jak najszybciej wykorzystać moment, że ten akumulator jest naprawdę jeszcze bardzo mocno zmrożony. Natychmiast podłączyłem pod niego rozładowalnicę Alpha Bat Pro. I akumulator, który przetrwał ponad 24 godziny w tak niskiej temperaturze, rozładowywał się przez 1 godzinę i 52 minuty, co w przeliczeniu na amperogodziny pozwoliło mi oszacować pojemność na 78,98 amperogodziny, czyli bez dwóch setnych 79 amperogodzin. Jest to o 31 amperogodzin mniej niż na etykiecie w porównaniu do wyjściowych danych. Kiedy dowiedzieliśmy się już o parametrach tego akumulatora, może kilka słów na temat samego akumulatora. Akumulator GalaxyPlus 110 Ah, 950 A prądu rozruchowego według deklaracji producenta. Akumulator typowy do maszyn budowlanych. Kratki pod płyty tego akumulatora zostały wykonane w technologii ciętociągnionej i dodatkowo zostały wykonane w stopach wapniowych, dzięki czemu producent ma możliwość zamknięcia tego akumulatora i uczynienia go w pełni, ale to w pełni bezobsługowego, czyli konsumpcja wody, która jest jednym z większościowych udziałowców w elektrolicie, bo elektrolit to jest roztwór, gdzie powiedzmy, że 1/3 stanowi kwas, a 2/3 stanowi woda, będzie zdecydowanie mniej zużywana, mniej konsumowana przez konstrukcję calcium-calcium, czyli sytuację taką, w której zarówno płyta dodatnia, jak i płyta ujemna oparta jest o stopy wapniowe. Jest to akumulator, w którym producent szczególnie zwrócił uwagę na to, aby był w miarę odporny na wibracje. Co prawda nie mam tej informacji, ale jak znam życie, jak znam podejście tego producenta, to zapewne w płytę plusową, jak i w płytę minusową wprasowane są membrany semisyntetyczne. Tego nie wiem, tej informacji nie uzyskałem potwierdzonej, ale takie wewnętrzne przeczucie podpowiada mi, że raczej nie pożałowała Mielecka Fabryka Akumulatorów na konstrukcję tego akumulatora, tym bardziej, że to nie jest akumulator dla takiego zwykłego użytkownika. Jest to akumulator, który naprawdę będzie pracował w dość ciężkich warunkach pracy.
Kiedy znamy już wszystkie parametry, kiedy już wiemy, w jaki sposób został wykonany ten akumulator, nadeszła pora, aby nadać temu akumulatorowi odpowiedni certyfikat AAA, czyli aktywnej analizy akumulatora. Być może pomysł na mierzenie i na badanie tych parametrów w ramach testu AAA, czyli aktywnej analizy akumulatora, ustawiłem zbyt wysoko poprzeczkę dla tych akumulatorów, ale trzymam się tego. Szukam tego grala, szukam tego akumulatora, którego parametry rozruchowe zarówno w ciepłym, jak i w zimnym będą powyżej naklejkowych. W przypadku Autoparta jest tak, że ten akumulator ma naprawdę niesamowite parametry w warunkach dodatnich, w warunkach ujemnych zabrakło do parametrów, które znajdują się na etykiecie. Niemniej jednak 845 amperów prądu rozruchowego po wyjęciu z minus 23, więcej niż minus 23 stopni Celsjusza zamrażary, gdzie siedział ten akumulator przez ponad dobę. Naprawdę niesamowity, fajny wynik, ale nie jest tyle co na etykiecie. W związku z założeniami testu AAA akumulator Galaxy Plus 110 Ah do maszyn budowlanych typu CAT, Caterpillar, John Deere i wiele, wiele innych uzyskuje certyfikat AAA2. Serdeczne gratulacje i nadal będę poszukiwał akumulatora, który zdobędzie potrójne A. I teraz zaprezentuję Wam dokładnie to, o co od samego początku chodziło mi w teście AAA, żebyście mogli zobaczyć, na czym polega mój pomysł i moja koncepcja wykonywania tych testów na pojedynczych akumulatorach. Zapraszam, zobaczcie, tak wygląda tabelka. I w tej tabelce widzicie pierwszy akumulator, który badałem w teście AAA dla akumulatorów typu Caterpillar Case i drugi akumulator, którym był ten właśnie Autopart 110. Zwróćmy uwagę na wartości bezwzględne. Najmocniejszym akumulatorem, jeżeli chodzi o pojemność, jest Autopart, który miał 114,7 amperogodziny pojemności, czyli ten, który był mierzony w temperaturze plus 12 stopni. Najmocniejszy prąd rozruchowy podajemy tutaj dla tych akumulatorów z ciepłych testów, znowu Autopart, 991 amperów prądu rozruchowego miał akumulator mierzony w ciepłym, natomiast w zimnym Varta miała 634, a Autopart miał 845 amperów prądu rozruchowego. W przypadku wagi mamy do czynienia z tym, że ten 24,86 kg tego akumulatorka Galaxy 110 mierzonego w temperaturze dodatniej jest najmocniejszym wynikiem, jeżeli chodzi o ten test AAA, aktywną analizę akumulatorową, część drugą. Natomiast jeżeli chodzi o pojemność akumulatora mierzoną w temperaturach ujemnych, to o 0,09 amperogodziny Varta H17 wyprzedziła tego Autoparta. I dokładnie tak będą wyglądały testy AAA dla kolejnych akumulatorów, które będę badał. Już z ładowarek zeszły mi akumulatory Yuasy Cargo 640, które teraz będą przez kilka dni czekały na to, aby te reakcje chemiczne uspokoiły się w nich i zostaną poddane dokładnie takim samym badaniom według tych samych standardów.
Natomiast na prostowniki już jutro czy pojutrze trafi amerykańska deka 1131 PMF, taki akumulator, który jest wyznacznikiem jakości. Kiedyś robiłem ten test, który opublikowałem jedynie w wersji pisemnej, czy też wersji elektronicznej na portalu akubiz.biz w starej edycji jeszcze. No i tam ten akumulator wypadł najlepiej. Czy tak samo będzie w tej edycji, czy też nie, to przekonacie się w czwartym odcinku. I to będą te cztery akumulatory, które planuję zbadać w tej edycji dla obudowy GR31. Jeżeli pojawią się inne akumulatory dostępne na rynku w tej obudowie, wykonam część piątą, pojawią się jakieś szóste akumulatory, wykonam część szóstą i tak dalej. I w roku 19 w każdym kolejnym odcinku będę Wam prezentował wszystkie wyniki, przez co będziecie mieć odniesienie do tego, w jaki sposób to działa i funkcjonuje. Zastanawiam się, czy to się uda, ale spróbuję. Ten akumulator, który widzieliście w testach, ten, który był mrożony, ten z tymi pomarańczowymi stiketkami, ten, który miał ten niesamowity prąd rozruchowy w temperaturach dodatnich, tam było 1012 amperów prądu rozruchowego, zostanie wystawiony przeze mnie na aukcję Allegro. Film będzie wyemitowany w sobotę o godzinie 17. O 17 równolegle ruszy aukcja. Link do aukcji będzie zamieszczony poniżej w opisie tego filmu. Startujemy od złotówki. Niech wygra najlepszy. Pieniądze z uzyskanej aukcji uzyskamy na dalsze eksperymenty, które prowadzimy w ramach kanału mrAkumulator. Napiszcie mi w komentarzach pod tym filmem, jak Wam się podoba konwencja testów AAA, aktywnej analizy akumulatora. Co Wy o tym myślicie? Czy jest to coś, co jest dla Was wiarygodne? Czy sposób przeprowadzania tych testów pozwala Wam podjąć decyzję, czy chcielibyście kupić ten, czy inny, czy sposób prezentowania tych akumulatorów, że jest to jeden odcinek i dopisujemy każde kolejne i kolejne wyniki, Wam również odpowiada. Podpowiem Wam, że raczej tego nie zmienię, bo dla mnie testowanie w jednym odcinku jednego akumulatora, w zasadzie dwóch akumulatorów, jest mniej pracochłonne, ale z kolei mogę się dużo bardziej przyłożyć do tego, żeby to zrobić super fantastycznie, niż gdzieś czegoś pominąć, zapomnieć, porównać, nie porównać, tu źle napisać, tam źle przepisać. No, popełniam błędy tak jak wszyscy, także mam nadzieję, że ta część dyskusji, żeby z powrotem wrzucić wszystko do jednego wora, nie podlega dyskusji. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście tak licznie. Jeżeli się odcinek podobał, zostaw lajka, jeżeli się nie podobał, zostaw unlike'a. Jeżeli interesuje Cię tematyka tego kanału, zachęcam Cię do subskrypcji. Serdeczne pozdrowienia ze Szczecina od całej ekipy wydawnictwa AKUBIZ. Pozdrawiam, Robert Mazurek, cześć!